Kochane dzieci, wielki skarb zostanie wzgardzony i w wielu miejscach stół będzie pusty i moje biedne dzieci będą wygłodzone. Ja jestem waszą Matką Bolesną i cierpię z powodu tego, co na was nadchodzi. Nie odrywajcie się od prawdy, nie wycofujcie się. Mój Pan potrzebuje waszego szczerego i odważnego świadectwa. Przyjmijcie Ewangelię mojego Jezusa i słuchajcie nauk prawdziwego Magisterium Jego Kościoła. Szukajcie Jezusa. On jest obecny w Eucharystii, w ciele, krwi, duszy i bóstwie. Mówcie wszystkim, że to jest prawda niepodlegająca negocjacjom. Proszę was, żebyście utrzymywali płonący płomień waszej wiary. Cokolwiek się wydarzy, nie odrywajcie się od Jezusa. Dajcie mi swe dłonie, a ja zaprowadzę was do tego, który jest waszym jedynym i prawdziwym Zbawicielem. Naprzód, w obronie prawdy. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.